Dlaczego czapki merino są droższe od takich zwykłych akrylowych? Posłuchajcie.
Czapka wełniana wykonana jest z wysokiej jakości wełny merino, a więc ma właściwości termoaktywne, co oznacza, że doskonale grzeje, ale jednocześnie oddycha, dzięki czemu skóra głowy się nie przegrzewa, a mówiąc prościej, po prostu nie poci.
Czapeczki akrylowe wykonane są z syntetycznego materiału, który bardzo słabo przepuszcza powietrze, a więc może to prowadzić do nadmiernego pocenia się skóry głowy.
Wełniane czapeczki są zdecydowanie bardziej trwalsze i wytrzymałe, dlatego macie pewność, że posłużą Wam na pewno przez kilka sezonów.
Czapeczki akrylowe nie są aż tak trwałe, szybciej się zużywają i mychacą, dlatego warto jednak postawić na coś zdecydowanie lepszej jakości.
Są bardzo elastyczne, fajnie się rozciągają i nie uciskają głowy, ale jednocześnie zachowują swój kształt i formę.
Czapki akrylowe niestety nie są tak komfortowe w noszeniu, często uciskają skórę głowy, pomimo iż naprawdę wyglądają bardzo ładnie, to jednak po, przy dłuższym noszeniu czujemy zdecydowany dyskomfort.
A więc naszym zdaniem zdecydowanie lepiej jest zainwestować w czapeczki merino, które są lepszej jakości. A Ty jak uważasz?
A jeżeli Was jeszcze nie przekonałam, to dam Wam znać, że nasze czapeczki merino są jednymi z najtańszych na rynku, także lećcie na naszą stronę i zobaczcie wszystkie dostępne kolory.